Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z filmem, który najbardziej lubię realizować, a mianowicie z filmem z cyklu nowości w mojej kolekcji perfum, czyli krótko mówiąc perfumowym haulem. Ponieważ mamy za sobą dość dużo okazji do kupienia perfum w cenach promocyjnych, bo był i Black Week, Black Friday, Cyber Monday, no to niestety tych okazji do zakupu perfum w bardzo korzystnych cenach było dużo. Te okazje kusiły, oczywiście tych okazji nie zawahałam się użyć i do mojej kolekcji, uważajcie, dołączyło aż 17 flakonów. Postanowiłam w związku z tym, że to jest aż 17 butelek perfum, podzielić dzisiejszy film na dwie części, bo myślę, że gdybym leciała ciągiem z tymi 17 butelkami, to byśmy sobie tu trochę posiedzieli. A to też nie o to chodzi, z szacunku dla Was, <laughs> żebyście mieli chwilę wytchnienia i przerwy i z szacunku dla mojego własnego głosu postanowiłam ten film podzielić na dwie części, a zatem jeśli jesteście ciekawi, co dołączyło do mojej kolekcji w korzystnych cenach z okazji różnorodnych okazji Black Weekowych, Cyber Monday'owych, bardzo serdecznie zapraszam Was do dalszego oglądania. I pierwszymi perfumami w dzisiejszym filmie, o których chciałabym Wam powiedzieć, to kompozycja, która była na mojej wishliście 3 lata, tak mi się wydaje, ale zawsze coś wskakiwało przed nią i tak ten zakup się odwlekał, odwlekał, aż w końcu zobaczyłam taką cenę, że po prostu żal było nie kupić. I co to za kompozycja? Jest to kompozycja od marki Maison Margiela i jest to Jazz Club. Jeśli będziecie poszukiwać po tym filmie informacji o Jazz Club, to natkniecie się na strony, gdzie perfumy te kategoryzowane są jako perfumy dla mężczyzn. I rzeczywiście marka Maison Margiela chyba właśnie pomyślała tę kompozycję jako perfumy dla mężczyzn, aczkolwiek ja bym się do tej kategoryzacji za bardzo nie przywiązywała, bo dla mnie kompozycja ta jest doskonałym uniseksem, a w bazie bym wręcz powiedziała, że jest to zapach stricte damski. To, co rzeczywiście stanowi męski pierwiastek w tych perfumach, to ich otwarcie. Bo jeśli chodzi o otwarcie, mamy tutaj bardzo mocny taniec trzech składników, a mianowicie wetywerii, szałwi oraz nuty tytoniu. I rzeczywiście to kombo tych trzech nut powoduje, że zapach wybrzmiewa bardzo męskawo w swoim otwarciu, aczkolwiek kiedy do brzmienia kompozycji dochodzi nuta wanilii, cieplutka żywica bursztynowa, przepiękna, przepyszna nuta rumu oraz delikatna taka piżmowość, pudrowość, to zapach zmienia się w stuprocentowy unisex, a wręcz w pewnych momentach nawet bardziej dąży w te rewiry damskie. Jeśli chodzi o tę kompozycję, dla mnie jest to zapach z typu comfort scent. To jest zapach bardzo otulający, kojący, wyciszający. Zdecydowanie kompozycja, która doskonale mi się nosi, która nie zna dnia ani okazji. Jest to zapach totalnie uniwersalny, właściwie czy to do pracy, czy to po pracy sprawdzi się doskonale. Zdecydowanie jeden z moich ulubieńców, jeśli chodzi o markę Maison Margiela.
Jeśli kojarzycie moje rady co do tego, kiedy taniej kupować perfumy, jak taniej kupować perfumy, to między innymi radziłam Wam kupowanie perfum w nieadekwatnych sezonach do tego, na jaki sezon producent je skierował. Jeśli na przykład chcemy taniej kupić zapach na lato, to powinniśmy na niego polować zimą i na odwrót. Zapach na zimę powinniśmy kupować latem, bo wtedy rzeczywiście ceny na te kompozycje spadają, jako że to nie jest ich sezon, a perfumerie chcą się po prostu pozbyć złogów magazynowych. I tak też zrobiłam w tegoroczny Black Week, że kupiłam w bardzo dobrej cenie kompozycję, która jest stricte skierowana na lato, aczkolwiek ja bym powiedziała, że okresy wiosenne też będą dla niej doskonałe. Jest to kompozycja od marki Estee Lauder, jest to Bronze Goddess w edycji Nuit. Jeśli chodzi o edycję Nuit, Bronze Goddess, ona jest troszeczkę bardziej poważna, troszeczkę bardziej zadziorna, aniżeli pozostałe zapachy z tej linii, z racji tego, że do brzmienia kompozycji dodano bardzo wyrazistą nutę tonki. I ta tonka jest rzeczywiście tym, co wyróżnia edycję Nuit od pozostałych zapachów z linii Bronze Goddess. Jeśli zaś chodzi o pozostałe nuty, to są to perfumy niezwykle optymistyczne, bardzo słoneczne. Jest w nich bardzo dużo ylang ylang, nuty soli, delikatnego kokosa, ale właśnie nuta tonki, delikatny kaszmeran powoduje, że rzeczywiście jest to kompozycja troszeczkę bardziej na te letnie i wiosenne wieczory, niż do noszenia jej w ciągu dnia, na przykład w upalny dzień, bo myślę, że wówczas by nas nieźle potrafiła zmęczyć. Jeśli chodzi o parametry, parametry na mojej skórze są naprawdę bardzo dobre, bo trwałość tych perfum na mnie to okolica 7-8 godzin. Zapach ma nienachalną, raczej elegancką projekcję, a zatem na kolację, na jakieś randki w ciągu wiosny, w ciągu lata tak, ale do klubów mógłby się jednak okazać nieco za słaby. No dobrze, a teraz przejdźmy na moment do perfum arabskich, bo kilka kompozycji arabskich również dołączyło do mojej kolekcji. I zanim Wam opowiem o zapachach, które mam tutaj koło siebie już naszykowane, króciutkie tło, dlaczego te, a nie inne perfumy, a mianowicie jakiś czas temu testowałam w perfumerii Galilu perfumy od marki Initio o nazwie Side Effect. Jest to zapach uniseksowy, aczkolwiek na mojej skórze był zapachem raczej z przewagą tych nut męskich i mimo tego, że mnie zafrapował, mimo tego, że dla mnie stał się zapachem zapamiętywalnym, bo ja go jeszcze pamiętałam jakiś czas później, to jednak stwierdziłam, że nie kupię tych perfum, bo myślę, że nie używałabym ich tak często, jak na to zasługują, właśnie ze względu na te dość silne aspekty męskie. A zatem postanowiłam poszukać klona wśród perfum arabskich, który byłby doskonałym zamiennikiem za Side Effect.
I pierwszym wskazaniem, na które trafiłam, była kompozycja od marki French Avenue o nazwie After Effect. I rzeczywiście są to perfumy bardzo mocno zbliżone. Jest to zapach przecudownie rumowo-tytoniowy, z delikatną słodyczą żywicy bursztynowej, z delikatną szorstkością tonki wetywerii, ale też z pewnego rodzaju taką otulającą kaszmirowością, piżmowością, pudrowością, nie wiem, jak to lepiej określić. Generalnie perfumy bardzo fajne, aczkolwiek zaraz po ich otrzymaniu, kiedy je pierwszy raz na siebie zaaplikowałam, mimo tej definicji ekstrakt de parfum, nie wydały mi się wcale mocne. A zatem postanowiłam poszukać innego klona, który miałby lepsze parametry i zapytałam na grupie pasjonatów perfum arabskich, co polecają, jeśli chodzi o zamienniki Side Effect od Initio. I grupa arabska gremialnie poleciła mi Farah od marki Paris Corner. I wiecie co? Okazuje się często, że pierwsze wybory są najlepsze, bo uważam, że Farah jest gorsza aniżeli After Effect. Zdecydowanie lepiej mi się nosi ten zapach, bardziej lubię ten zapach. On już dojrzał, bo mam go troszeczkę w swojej kolekcji, więc parametry się poprawiły, a zatem pewnie Farę puszczę dalej w świat. I dlaczego wygrał jednak After Effect? Dlatego, że Farah dodatkowo ma nutę cedru. I ten cedr spowodował, że jest jeszcze wierniejszą kopią Side Effect od Initio, o wiele wierniejszą niż kompozycja od marki French Avenue i właśnie przez to, że jest bardziej wierną kopią, jest w niej troszeczkę więcej męskich pierwiastków, właśnie między innymi przez dodanie nuty cedru. A zatem Farah unisex jednak z pierwiastkami męskimi, jeśli chodzi o After Effect, totalny unisex, a zatem zastanawiając się, które z tych dwóch kompozycji zostawię w kolekcji, zdecydowanie zostawię kolekcję od marki French Avenue. I kolejnymi perfumami, które dołączyły do mojej kolekcji, jest tym razem kompozycja od marki Brecourt i jest to Ambre Noir. Jeśli chodzi o tę kompozycję, przyznam szczerze, że kupiłam te perfumy w ciemno, dlatego że zafrapowały mnie bardzo dobre opinie na temat tego zapachu oraz świetna piramida, jeśli chodzi o nuty. Bo w nutach tych perfum znajdziemy m.in. szarą ambrę, żywicę bursztynową, wanilię, drzewo sandałowe, mirrę, a więc wszystko po prostu, co lubię w jednym zapachu. Nie mogło być zatem źle. Musiał to być trafiony w dziesiątkę zakup w ciemno, tak się oczywiście stało. Perfumy te, poza tym, co Wam powiedziałam, co zawiera kompozycja w swoich składowych, mają jeszcze niewątpliwie bardzo dużo kremowości, takiego kremowego, otulającego piżma oraz podejrzewam nuty delikatnego irysa, być może heliotropu. Jest to zapach bardzo ambrowy, bardzo słodki, delikatnie balsamiczny, ale właśnie też otacza nas taką przecudowną, kremową, bardzo szlachetną chmurką. Zdecydowanie perfumy przecudowne, bardzo długotrwałe, aczkolwiek nie mające spektakularnej projekcji.
A zatem Wy same będziecie na pewno długo od siebie czuły tę kompozycję, natomiast szansa, że ktoś ją od Was poczuje, jest naprawdę bardzo niewielka. Słuchajcie, a teraz przed Wami kompozycja, której pewnie żaden z moich stałych widzów by się po mnie nie spodziewał, ponieważ to jest kompozycja tak kompletnie nie moja i tak rozbieżna z moim gustem zapachowym, że pewnie bardzo wielu z Was będzie totalnie zaskoczonych tym, co Wam teraz pokażę. A mianowicie pokażę Wam perfumy od marki Jean Paul Gaultier. Jest to Skandal w edycji Absolu. I dlaczego Skandal znalazł się w mojej kolekcji, poza tym, że była na niego doskonała cena? Otóż dlatego, że ja te perfumy przetestowałam, kiedy byłam na wakacjach w Grecji latem i te perfumy w bardzo gorącej aurze, w temperaturze ponad 30 stopni, były przecudowne. One tak iskrzyły, musowały delikatną kwaskowatością owoców, przełamaną przepiękną słodyczą, że stwierdziłam, że kiedy perfumy te przestaną być nowością, troszeczkę stanieją, na pewno kupię je do swojej kolekcji. I ponieważ cena przy okazji Black Week była po prostu doskonała na tę kompozycję, to nie wahałam się nawet 2 sekund. Skandal Absolu dołączył do mojej kolekcji i powiem Wam szczerze, na początku mnie rozczarował, bo nie pachniał tak jak w wakacje. Wygląda na to, że inna aura atmosferyczna, czyli aura, którą mamy teraz, aura zimowa, jednak powoduje, że kierunek rozwoju tego zapachu jest troszeczkę inny. A mianowicie teraz są to perfumy potwornie i pioruńsko słodkie, jak cała linia Skandal. Jest tu dużo miodu, dużo, dużo karmelu, aczkolwiek zapach ma też pewnego rodzaju słoneczność i solność. Niewątpliwie jest tu nuta kokosa, nuta figi, nuta soli oraz takie przepiękne, ciepłe, słoneczne, białe kwiaty. Zdecydowanie zapach nie na teraz. On mnie jakoś, powiem Wam, teraz nie intryguje. Teraz właśnie powiedziałabym, nawet negatywnie mnie zaskoczył, chociaż jak teraz go powąchałam z korka, to jest śliczny, więc nie wiem w ogóle, o co chodzi. Może powinnam go jeszcze raz ponosić. Jeśli chodzi o całą linię Skandal od marki Jean Paul Gaultier, mam wrażenie, że to są perfumy o najbardziej cichych parametrach. One może nie są nietrwałe, bo na mojej skórze utrzymują się dobre 6-7 godzin, ale jeśli chodzi o projekcję, są takim zapachem, powiedziałabym, cichym. Może ta kompozycja dojrzeje, może płyn w tej butelce zmaturuje i te parametry się poprawią, trudno powiedzieć, ale póki co jest to zapach trwały, jednak absolutnie moim zdaniem nie projektujący. No dobrze, a teraz przed Wami perfumy, które na pewno nie będą zaskoczeniem, bo jeśli oglądaliście mój film, oglądaliście mój film z łapaczami komplementów, to wiecie, że o tych perfumach mówiłam, że na pewno będę miała z tej linii wodę perfumowaną, bo mam jedynie mgiełkę do włosów. Jest to mgiełka do włosów od marki Xerjoff z linii Casamorati i jest to Bouquet Ideale. Zapach jest przecudowny, przepiękny.
Łowi mi masę komplementów, wielu osobom w moim otoczeniu się podoba, no i mnie się nosi przecudownie, komfortowo, otulająco, więc jak tylko nadarzyła się okazja Black Friday'owa, oczywiście nie zawahałam się z tej okazji skorzystać. A zatem do mojej kolekcji dołączyło Bouquet Ideale z linii Casamorati i powiem to tak, jest to zapach przecudowny. Jest to zapach ciepły, rozgrzewający, ale też frapujący, intrygujący, troszeczkę inny niż wszystkie inne słodziaki, które znam i które mam w kolekcji. Możecie nawet zobaczyć, ja te perfumy mam całkiem niedługo, bo raptem 2 tygodnie, no mniej więcej 2 tygodnie od czasu kupienia pojawi się ten film, a zużycie jest naprawdę zauważalne, dlatego że ja tym zapachem kocham się otulać. On jest komfortowy, radosny, przecudownie ukręcony, bardzo szlachetny. I mimo że jest to taki nowoczesny orient, bo jest tu wanilia, drzewo sandałowe, tonka, żywica bursztynowa oraz garść przypraw, tutaj z gałką muszkatołową i cynamonem na czele, to są to perfumy bardzo noszalne, przecudownie otulające, wzbudzające bardzo pozytywne reakcje otoczenia, a zatem żadnych minusów, same plusy. Musiało być tak, że Bouquet Ideale w końcu dołączył do mojej kolekcji. A teraz przed Wami perfumy, które dla widzów mojego kanału nie będą niczym zaskakującym, ponieważ ja już tę kompozycję miałam w swojej kolekcji, aczkolwiek została ona rozlana w moim sklepie internetowym z odlewkami, nieistniejącym już, do ostatniej kropli, więc stwierdziłam, że przy pierwszej lepszej okazji nadarzającej się kupię ją ponownie, a że kiedy jest lepsza okazja niż na Black Friday, to voilà, kompozycja ta z impetem wróciła do mojej kolekcji. Jest to Dolce Amalfi z tej samej linii przed momentem omówionej, czyli Casamorati od marki Xerjoff. Dlaczego stwierdziłam, że ta kompozycja musi być w mojej kolekcji? Otóż dlatego, że jest to kompozycja niebanalna, przepiękna, intrygująca, o niebotycznych parametrach, która się po prostu trzyma Was dobre 12 godzin plus. Jest to zapach intrygujący, chociaż niełatwy. Na pewno tutaj odradzam porywanie się z motyką na słońce i kupowanie tych perfum w ciemno, bo nie jest to woń łatwa. Mamy tutaj goździki, mamy tu balsam tolu, mamy tutaj delikatne kadzidło i te chociażby nuty mogą powodować, że nie każdy się z tymi perfumami polubi. Dla przeciwwagi mamy troszeczkę otulenia za sprawą wanilii, delikatnie dymną tonkę, ale perfumy te przełamane są też pewnego rodzaju nietypową tutaj świeżością w tym takim bardzo orientalnym, balsamiczno-ciepłym zestawieniu, dlatego że mamy tutaj też nuty bardzo silnej pigwy oraz nuty cytryny, co powoduje, że jednak ta balsamiczność, ta zawiesistość, to ciepło, ta lekka dymność są odciążone w pewien sposób właśnie delikatną kwaskowatością i delikatnym powiewem świeżości cytryny oraz pigwy. Zdecydowanie zapach niebagatelny, nieprzeciętny.
Woń niepodobna do żadnych innych. Myślę, że takiego zapachu nie macie szansy spotkać powtórnie. Też nie wiem, ażeby jakakolwiek firma arabska sklonowała te perfumy, więc istnieje szansa, że nosząc Dolce Amalfi będziecie się bardzo silnie wyróżniać zapachem. Ja Wam ze względu na parametry, ze względu na nieprzeciętną woń mogę Wam go tylko i absolutnie wyłącznie polecić. Aczkolwiek uczulam, nie będzie to zapach dla każdego, ponieważ jest to woń, która może być dla niektórych zbyt ambitna, zbyt przytłaczająca albo zbyt trudna do noszenia. I to byłoby tyle, jeśli chodzi o pierwszą część moich połowów i nowości z okazji Black Friday, Cyber Monday, Black Week. Za moment napiję się dosłownie 2 łyków wody i nagram dla Was drugą część. Postaram się ją tak szybciutko wyemitować, żebyście długo nie musieli czekać na kolejny film na moim kanale. Tymczasem kończąc część pierwszą, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam ciepłej, słonecznej, wspaniałej zimy, tego, żeby nie chwytały Was choróbska i żebyście mieli mimo tego zimowego klimatu bardzo dużo pozytywnej energii. Do zobaczenia za momencik. Pa, pa.